Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku zagramy w Boxing Simulator. I co tu się stało? Darmowy zwierzak. O. I co, dostałem go? Uff. <laughs> Zobaczcie, to jest ten. To jest ta twarz, co ja mam. No, tą głowę taką. O, ale mam wysoki skok. I tu muszę chyba Daily Rewards? Ciekawe, zdobyłem jakąś odznakę codziennych nagród. I co mogę wziąć? Tu są zwierzęta. O, patrzcie, mam Squid Guard, czyli kalmarowy strażnik. No fajnie. W ogóle jest więcej tego wszystkiego, a to jeszcze halloweenowe. O, i można trafić Golden Squid Guarda nawet. Co to jest? Czemu tu jest Among Us? Impostor, Impostor, Supreme, Pinksus, Blusus. Ale fajne. O, tutaj mogę zebrać te coinsy. I potem odblokować to jajko. To zacznę zbierać, ale jak klikać będę chyba. Albo jak teraz będę klikał, o, to teraz będę zarabiał. Ale dużo zarobiłem już. O, ktoś mnie pokonał. <laughs> Jestem ciekawy, gdzie można zdobyć tego peta z moją głową. Sprawdzę. Tu. Wow, ale drogie. 10 tysięcy. I jeszcze jest legendarny ten uf. No to ciężko będzie. Ale tu też coś jest. Jakieś paczki. Mogę chyba je rozwalać. O. Rozwalę najpierw. Zanim coś tam zrobię. O. Teraz rozwalę. O. O! O! Widzicie? I teraz będę mógł kupić sobie. Tak, będę mógł kupić. Chyba nawet dwa kupię, tak. Legendarnego mi się udało trafić. Tego.
To on jest tak rzadki jak chyba UF. Zobaczcie. O, Ghost sobie wezmę. I tego też. O, ale fajnie. Mam teraz dużo zwierzaczków. I oczywiście dzisiejszym celem jest zdobycie UFA. Jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Wejdźcie na kolejne filmy i poprzednie. I oczywiście subskrypcję najlepiej zostawić z dzwoneczkiem, bo wtedy będziecie dostawali powiadomienia o nowych filmach. No i teraz muszę rozwalać te kartony, żeby trafić UFA. Bo ja no najbardziej chcę go trafić, bo to jest takie, jak ja mam twarz. O, i co się trafi? Duch. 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 A no to otworzę jeszcze jedno. O, taki. Jeszcze jedno i jeszcze jedno, czyli dwa. Dobrze, otworzyłem dwa. Hydra i Pineapple coś tam. 3 na 3 i co daje najwięcej? O, dużo daje. Ten i ta hydra. To ta jest słaba. Legendarny czy epicki? Epicki. Ten, no, ta hydra jest dobra. I teraz ten i ten, to duchy są takie same. Dobra. Idę do sprzedania. Dobrze, sprzedałem i teraz pójdę do sklepu. Rękawice. Nie, rękawice lepszych nie potrzebuję. A potrzebuję klasę. Oha, 4 miliony. Nie, to DNA chyba. Nie wiem. Tak, DNA. Chodziło mi o DNA. To w ogóle jest takie jakieś rozpikselowane. Dobra. I teraz zielone. Dobra. Jeszcze raz. O, i teraz rękawice. Kupię tą, tą, różową, niebieską Albo tak kliknę. <laughs> Kupiłem wszystkie, które mogłem kupić. O, zobaczcie. Oni mają właśnie tego złotego guarda. Ja go dostałem, bo dołączyłem do jakiejś tam grupy. I teraz DNA. Dobrze. I lecę teraz niszczyć skrzyneczki. Ojej, ale tak od razu się zapełniło, że ja <laughs> nawet nie zdążyłem tej jednej skrzynki. Muszę sobie lepszą klasę kupić. O nie, zniszczyli mnie. I nie dostałem nic z tej skrzynki, z tego kartonu. O nie. Dobrze, pójdę teraz do sklepu. Gdzie sklep? Tu. Mogę sobie to sprzedać. O, i dostałem też za to gemy. Teraz tu chyba jest nawet ten sklep. Nie, to nie jest ten sklep niestety. Tu jest ten sklep też. Tu z taką rękawicą na górze i muszę sobie DNA więcej nakupować. Tu miałem pszczele. I jakie teraz mam? Poison chyba. Poison? A, jeszcze nie. Mam candy. No to muszę teraz pójść tutaj. Zniszczę to jedno. No nie, on mnie znowu pokona. Wiedziałem. To jest taki jakiś dobry gracz. Już na pewno długo w tą grę gra. I nie chcę, żeby nikt mu niszczył te kartony. O, teraz mogę sobie niszczyć. I nie wysyła mi komunikatu, żebym poszedł do sklepu. Dlatego trochę sobie pootwieram. Powiem, że łatwo tu się trafia legendarne pety. Bo czasem to nawet kiedyś była taka gra Pet Simulator. Teraz jest Pet Simulator X. Jak chcecie, to mogę nagrać. I no, i tam po prostu ciężko się strasznie trafia cokolwiek. Tygrys. To wiem, że tygrys. Kolejne kilka jajek. Pineapple Gummy Bear, czyli ananasowy niedźwiedź jakby. Czy mam ufa? O nie mam ufa.
Hydra ma 4. Tygrys ma 3, 3. To ma 4. Dobra. To muszę sobie wziąć. I kolejną hydrę. To ma mega dużo. To guard. Teraz sprzedać to. To mi jest 1 trylion. Mogę sobie iść do sklepu. Nie, to nie chcę tego. Mogę już kupić, ale jeszcze nie. Witch Cat. Wezmę sobie DNA i kupię wszystkie możliwe. O, tutaj będę miał teraz ogniste następnej galaksji. I idę sobie niszczyć te kartony. Bum, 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 bum. Dobra, teraz idę dalej. Tutaj na tą skrzynkę. Bum, bum, bum. Bum i bum. Zaraz rozwalę. To nie są chyba skrzynki, tylko kartony. Możecie powiedzieć, jaki zwierzak wam się najbardziej podoba. A mi oczywiście się najbardziej podoba ten taki podobny do mojego awatara. Gingerbread? Czyli piernik? Co on tu robi? Przecież jeszcze nie ma zimy. Nie wiem, dziwne. Gdzie były te wszystkie jajka? Aha, tu. I zobaczę, ile kosztuje najlepsze. Aha, to są Robuxy. A, i Void jest najlepszy. Właśnie, tutaj można zdobyć tego. I tu Omega, czyli jakiegoś lepszego. Alien. O, tu jest Gumi Uf. Aha. No i na niego jest większa szansa nawet. O! <laughs> Trafiłem Gumi Uf. Ale ja chcę tego uf, tego. No i Ghost, duch. Kolejne chyba dwa otworzyłem, bo tu jak się szybko klika, to jakoś tak się więcej tego otwiera. Dziwne. No, Pineapple, ten. Kilka teraz. Nie, to tygrys tam był. Ale to nie był Gummy Bear. Nie, znaczy nie Gummy Bear, tylko uf, uf. Mucha nawet tam była. Fly. Czy ja pingwina widziałem przez chwilę, czy mi się zdawało? Aha, chyba tak. Możliwe, że widziałem pingwina. Nawet dwa. Big Penguin.
Czyli jakiś taki większy zwierzak. To jest Gumi, ale on mało daje nawet. Wezmę tego Big Penguina. Ach, to są takie zwierzęta. Po prostu taki zwykły w takiej kostce jakby. No. Ciekawe, teraz tak zdobywam to wszystko, ale chcę dalej sobie zdobywać jakieś zwierzaki. Tutaj są takie, takie i takie. Nie wiem, czy są jeszcze lepsze jajka. Na pewno te są lepsze. Te za Robuxy, czyli no te da się zrobić. Na przykład Squid Game, czyli takie postacie i Among Us, Impostor. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. No więc niszczymy. Impostor. Niszczę to, bo to tak chyba najlepiej się powoli niszczy. Ja wtedy tak szybko niszczyłem. No i ruszam dalej. O. Tutaj mogę coś... Aha! Zobaczcie, to mogę gdzieś do góry skakać. Ja dopiero teraz zobaczyłem. A ja sobie wolę... I chyba tam też mogę jajka kupować. Te z innymi zwierzętami. No ale <laughs> mi nie o to chodzi, bo właśnie ja chcę sobie zdobywać tu, a nie gdzieś, gdzie muszę szybko lecieć, biegać. No ale ja chcę tam pójść, zobaczyć. Kupię to. Aha, ja nie mam takich rzeczy. No trudno. Siłownia. Upgrade'y. O nie, coś za Robuxy chciałem kupić. O, i teraz mam więcej. Dobra. Teraz idę dalej. I teraz jeszcze dalej. Nie, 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 nie. Dobra, nie spadłem, a ja się przewróciłem. No więc pam, pam, pam i dobrze, udało się, już byłem pewien, że spadnę. Nie, nie. Na chmurkę. Pam, pam, pam i pam. Udało się. I tu też są. Ło! Ice Cat. To tam chyba ktoś takie właśnie miał. Taką Ice Cat. I ile on daje, sprawdzę.
Nie. Gdzie on jest? Na quiz? A, tu. A, to tyle ile ten Big Penguin. No więc, a właśnie, jeszcze chcę zobaczyć sobie tego Gumi U. O, zobaczcie, jaki fajny. No więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tutaj macie randomowy odcinek. A tutaj mój kanał, więc do zobaczenia. Cześć!